Środka ci się podoba?
A gdzie jest wajcha?
I co ty na to? Dobry samochód, nie?
No fajne gierki, takie można sobie pograć.
Jakie gierki?
Z jakiego drona?
Cały czas dron nad nami jest. Kumasz to?
No nie za bardzo. No to ja!
No to ty.
A nie mam mnie w środku.
No nie macie w środku, a się otworzyły.
No ale jestem.
A ile jesteś?
No to o co chodzi?
No to mamy kolejny viral. W kosmosie są satelity.
Co ty do mnie teraz o kosmosie gadasz? Jaki kosmos?
Satelity! Z góry widać.
Nie ma żadnej satelity.
No bo jej nie widzisz. Ale masz gogle, tak?
No nie ma.
Mapy, masz Google Earth, możesz...
Okulary?
Nie. A na jakiej zasadzie działają mapy Google?
No po kablu.
Jakim kablu?
Na trasie słupy, prawda? To myślisz, że po co one tam stoją?
Są.
Dla picu? Dla bocianów?
Jakie są?
No ładny, nie?
I co, dobra fura?
No ładny, podoba mi się w ogóle, jak na zewnątrz ładnie wygląda.
No mówiłem, że będzie piękny samochód.
Widziałeś z przodu, z tyłu?
No ja widziałem.
Ładnie.
Chciałem na Śląsk po to jechać przecież.
Dobrze to wygląda.
A środka ci się podoba?
A gdzie jest wajcha? A gdzie się biegi zmienia? Nie ma biegów?
Jakie biegi? Jakie biegi?
No jakie biegi? No normalnie 1, 2, 3, 4, 5, nie? Czemu nie ma wajchy?
Jakie wajchy? No tu nie ma wajchy, no przecież to jest nowoczesny samochód z salonu.
Ty żeś kupił atrapę, jechałeś na Śląsk, na drugi koniec Polski i kupiłeś atrapę bez biegów? Pokazowy samochód kupiłeś? No to co jaja ze mnie robisz, czy co teraz?
No nie, no naprawdę go kupiłem, no przecież...
Dlatego mnie nagrywasz?
<laughs> To jest nowy samochód z salonu, Oliwia.
No wiem, że to jest nowy samochód z salonu.
No.
No.
Fulkenówkę.
No.
No jeździ, przecież przyjechałem nim, nie?
Nie rozumiem, lawetą cię tu na tym parkingu ten? Wyłożyli? Lawetą cię zwieźli?
<laughs> Nie.
No co ty żeś odwalił teraz?
No Oliwia, no normalnie kupiłem samochód z salonu, przyjechałem, no to co?
No ale co ty kupiłeś samochód bez... Co, nie będziemy nim jeździć?
No jak nie będzie? On jeździ!
No człowiek... No atrapę kupiłeś?
Nie, on jeździ!
Pokazowy? No to gdzie ma biegi? No proszę.
No tu nie ma biegów, Oliwia, no to tak po prostu jest skonstruowane.
Ty naprawdę myślisz, że ja się nie domyślę? Przecież stoisz na parkingu.
<laughs> No.
Jechałeś na drugi koniec Polski, na Śląsk, tak? Nie było cię cały dzień i przywiozłeś samochód dla beki, żeby mnie nagrać atrapę bez biegów? Ty jeszcze się to śmieszy? Już nie...
Nie.
Co my teraz zrobimy? To się oddaje, czy co? Jakaś ptaka, że pokazówa, że można sobie obejrzeć, czy co?
Nie, no to jest dla nas samochód, będziemy nim jeździć normalnie.
Testy? No a to jak?
No normalnie on jeździ.
Co ty mnie wkręcasz?
No pokażę ci później, naprawdę on jeździ. A podoba ci się w ogóle, czy nie?
Wiesz, jaki to jest wypas? To ma wszystko, kamery, 360.
Nie no. No dobrze, niech ma, ale bez biegów nie pojedziesz, prawda?
No bez biegów nie pojedziesz.
No to co mam oglądać, jak to nie ma znaczenia?
No on jeździ, kotek, normalnie.
Jaja se robisz? Wkręcasz mnie? Będziemy oddawać ten samochód?
<laughs> Nie będziemy go oddawać. Zobacz. I co ty na to? Dobry samochód, nie?
No fajne gierki, takie można sobie pograć.
Jakie gierki?
No tu tak? Taki Need for Speed kiedyś grałam w taki. Ale co to jest gierka, czy co?
Nie no, kamery 360.
Co?
Z drona nas widać.
Z jakiego drona?
Cały czas dron nad nami jest.
Co ty do mnie gadasz?
No przecież masz widok z góry, nie? Widzisz, że nas nagrywa z góry. No Oliwia, no co, ty pierwszy raz samochód widzisz?
Najpierw Chanel. No widzę pierwszy raz samochód. Nie ma żadnego drona, co ty mnie wkręcasz, człowieku? Już mi się gorąco zrobiło.
No bo żartowałem, to jest gra normalna, no.
No widzę, że gra, no przecież nie jestem kretynką, widać, że gra. To po co gra w ogóle w samochodzie, że dla pasażera, że masaże i se mogę grać w gierkę?
No tak. No bo na postoju można sobie teraz pograć na przykład.
No ale ty nie możesz, bo ty kierujesz, musisz się skupić na jeździe.
No co ty będziesz grać?
Ja mogę tylko grać.
No to po prostu tylko też tym samochodem można tylko jeździć naszym, nie?
Mhm. No jak, a kolorów też nie można zmieniać?
Jakich kolorów?
No samochodu.
Nie, tylko jest ten.
No bez sensu.
Bynajmniej nie widziałem jeszcze innego. No nie wiem, może ma jakieś opcje, ale nie sprawdzałem jeszcze dokładnie.
No a jak się kieruje?
Ta gra jest skonfigurowana z realnym życiem. Kumasz to?
No nie za bardzo. Czyli co, to trzeba usiąść normalnie za kierownicą, dać gazu i kierować?
Nie, to są kamery z drona, no Jezus, przecież to nie jest gra żadna.
Gdzie ty widzisz jakiegoś drona, człowieku?
No nad nami przecież masz widok z góry. Oliwia, no jak bym to widział? Jakim cudem?
<laughs> Nie wiesz. Teraz się czuję naprawdę jak głupia. Gdzie ty widzisz jakiegoś drona? Niebo jest dzisiaj bezchmurne totalnie, widzę wszystko, nie ma żadnych dronów, człowieku.
No nad nami jest. Z tamtej strony pod tamtym drzewem.
Tam są jeszcze kamery przed, mamy pełno kamer dookoła, nagrywasz mnie, będzie znowu TikTok?
No, patrz. Otwórz drzwi.
No to ja. A nie mam mnie w środku.
No to ty. No nie macie w środku, a się otworzyły.
No ale jestem.
A ile jesteś?
No to o co chodzi? To nie widzi mnie? Kurwa, ja idę poszukać tego drona. Ja pójdę, ale jak nie będzie i robisz ze mnie jaja, to z nami koniec.
No to mamy kolejny viral. Opłacało się nowe autko kupić. Oliwia, proszę cię. I z taką agentką się ożeniłem.
Kotek, nie znajdziesz, no.
Na tej lampie?
Nie.
Nie ma nic innego.
Nie ma tego drona.
Czego nie ma?
Nie ma żadnego drona.
No to o co tu chodzi?
To jest widok z satelity.
Z jakiej satelity, człowieku, jest gołe niebo, żadnej nic nie ma.
W kosmosie są satelity.
Co ty do mnie teraz o kosmosie gadasz? Jaki kosmos?
Satelity! Z góry widać.
Nie ma żadnej satelity.
No bo jej nie widzisz. Ale masz Google, tak?
No nie ma.
Mapy, masz Google Earth, możesz...
Okulary?
Nie. <laughs> Google. W sensie...
Świeci.
No aplikacja Gogli.
Ja wiem, że mam okulary Chanel i że były drogie, ale nie mam żadnych satelit.
Znasz wyszukiwarkę Google, tak?
Kotek, moje oksy nie mają satelit.
Znasz mapy Google, prawda?
Rozumiesz to? Ja ci to wszystko wyjaśnię. Ty masz znowu kłopot i brak wiedzy. On ma kołpaki czy felgi?
Wiesz co, nie wiem właściwie, bo się nie przyglądałem temu akurat.
To ty nie wiesz, co ty kupiłeś?
No wiesz, no jak ja kupuję, zamówiłem po prostu, nie?
No fajny samochodzik. Ogólnie mi się mega podoba. Bardzo ładny jest. Taki w ogóle, no kolor dobry w środku, bo ja wybierałam, a na zewnątrz jest jaki jest, bo ty wybierałeś, nie?
Kolory dobre?
Ale ładnie wygląda, podoba mi się.
No to dobrze.
Ładnie, ładnie. Bardzo elegancki samochód. Co z tą gierką?
To nie jest gierka, tylko widok z satelity, rozumiesz?
Nie ma satelity, rozumiesz?
Oliwia.
Wyszłam z auta jak kretynka, chodziłam dookoła, nie ma satelity.
<laughs> Ale to nie widać satelity, ona jest w kosmosie.
Ty naprawdę będziesz ze mnie teraz robił taką kretynkę?
Wiesz co to są? No dobra, a na jakiej zasadzie działają mapy Google?
No po kablu.
Jakim kablu? Google, tak? No jak sobie tu patrz.
Kotek, jak jedziesz trasą, to są na trasie słupy, prawda?
No.
To myślisz, że po co one tam stoją?
Są.
Dla picu? Dla bocianów?
<laughs> Jakie są?
No, z kablami.
No tak, to są energetyczne.
No. No to nawigacja Google coś ci mówi, czy nic? Nic? Nie świta?
Co to?
Nic? Tak se stoją, tak? Słupy dla bocianów. Puste. Kotuś. Ale ja się z ciebie nie śmieję, że ty nie wiesz.
Przepraszam, ale to są super energetyczne, one przesyłają energię elektryczną.
Okej? Ja się z ciebie nie śmieję. No tak. No to się pytasz, jak działają Google mapy.
No ale jak po tych słupach one mają działać? Co ty teraz gadasz?
No po kablu.
Jak po kablu? To po GPS-ie działa.
No to nie wiem, jakie tam Bluetooth i inne, no ale po prostu ty mi angielskim się, Miłosz, nie popisuj, bo ostatnio była matematyka, teraz jest angielski.
Global Positioning System.
Wszyscy wiedzą, że jesteś kumaty i mądry. Nie, kotuś.
Ale to nie chodzi mi o to.
Nie, mi też nie. Są słupy? Są. Jest teraz technologia, jest Bluetooth, jest jakieś inne tam Wi-Fi, Wi-Fi i te kable tak po prostu działają, że cię te Google jakoś lokalizują, no i tyle w temacie. Ale z kosmosem ty mi nie wyjeżdżaj. Nie ma tu żadnej satelity. Obeszłam auto dookoła jak kretynka, nie ma żadnej satelity.
No to co to jest? Co tu mamy?
No, Need for Speed, tak? Dla pasażera.
Nie? No mówiłeś, że tak, że gierka.
Mhm.
No. A masaże też są?
Nie, masz fotele wentylowane.
Nie ma masażu?
Nie ma.
No to po co żeś takie auto kupił? To w starej becie mieliśmy masaż.
No mieliśmy. No to jest tylko wentylowany i podgrzewany fotel.
To już ma... No dobra, no to już ma jedną wadę.
No.
Dobrze się siedzi ogólnie.
Dobrze, nie? No.
Jest luks.
Jest, fajny. Już się podoba.
Ale tak jakby można nim jeździć, się poruszać, czy tylko na lawecie na chatę jedziemy?
No tak, zaraz pojedziemy normalnie.
Ale laweciarz nas weźmie do domu?
Jak laweta, co to, po co na samochód, który miałby stać?
No to czemu w krzakach na parkingu mi go pokazujesz, a nie przed domem?
No, akurat tak mi pasowało, żeby dobrze nagrać, no.
No to gdzie są te biegi? Co ty mnie wkręcasz?
Kotek, tu nie ma biegów, bo to jest taki panel środkowy akurat w tej wersji, który nie ma w tym miejscu przełącznika zmiany biegów.
No to co, będziemy jak w maluchu do przodu iść pod maskę, chodzić i biegi zmieniać?
Wajch, jak ty to mówisz.
Co ty do mnie gadasz?
Akurat maluch ma z tyłu silnik.
No z tyłu miałam na myśli. Pomyliłam się.
A ty wiesz, że ma z tyłu maluch silnik?
Tak, że ma odwrotnie niż inne.
O, <laughs> to mi teraz zaimponowałaś.
Ja mam dużą wiedzę motoryzacyjną, tylko nie każdy ją rozumie.
To na pewno.
No. Gdzie te biegi się zmienia? Nie rozumiem, to jest samochód bez biegów? A to jest w ogóle automat, czy co?
Ma bieg. Automat.
Czyli nie ma biegów.
To jest w ogóle samochód hybrydowy.
Czyli co?
Pchełka. Czyli ma dwa silniki. Silnik spalinowy, silnik elektryczny.
I co, możesz sobie wybrać?
Znaczy tak, on sam steruje sobie. No na początku zawsze tam jeździ na prądzie, czyli na elektrycznym silniku, a potem jak mu zabraknie pojemności baterii, to jedzie na spalinowym.
Ty, ale lusterko ma szerokie.
No lusterko ma fajne.
Ja mam dzisiaj bad hair day, bad face day, bad makeup day i bad outfit day. I co teraz? Angielskim się popisałam?
No umiesz, umiesz.
No. Bo ty myślisz, że tylko ty umiesz.
Ja nie, to nie tylko ja.
No dobra. Czyli tak, wiemy, że nie ma biegów, nie ma obrotów. <laughs> Aha, a propos obrotów, czyli nie ma obrotów, tak? No bo nie ma biegów. To jak on jeździ? Na joystick? A czemu nie ma nawet start, stop? W sensie przycisk. Jak w becie mieliśmy, nie?
No bo tutaj jest po prostu tak jest, że masz kluczyk, nie? I klucz, znaczy on po prostu wyczuwa go, że tutaj jest w aucie i odpalasz go hamulcem. Wciskasz hamulec i się włącza cały silnik. Zasilanie dostaje.
Co ty mi ściemniasz, człowieku? Co ty do mnie gadasz w ogóle? Odpalasz silnik hamulcem?
Tak.
Hamujesz?
Nie naciskasz tylko pedału hamulca i on się uruchamia.
A ty mnie robisz jakby ze mnie bekę i mnie wkręcasz, żeby moją reakcję nagrywać?
Nie no, teraz akurat mówię poważnie.
Co ty do mnie gadasz? Nie no, aż mi się gorąco zrobiło, teraz to już mi ciepło.
Ściemniałem trochę, no, z tymi kamerami, tak? No to okej.
Już mi nie mieszaj. Do tematu do tych kamer później wrócimy, bo ja ich jeszcze nie rozumiem i jakby drona nie ma.
Nie mieszaj. O czym rozmawialiśmy?
No. No i tutaj po prostu wciskasz hamulec i silnik uruchamia.
Co ty do mnie gadasz, że się odpala silnik hamulcem?
No normalnie.
Ale po co ze mnie robisz głupią znowu?
No naprawdę mówię, przyrzekam.
Nie ma start-stop przycisku? Za tym tabletem też nie ma? No i jak?
No nie ma, Oliwia, no.
No wiem, że już są teraz samochody bez kluczyków, nie jestem głupia.
No ma kluczyk, tu jest.
No nie ma kluczyka, tylko taki joystick, tak?
Nie, no to jest kluczyk.
Gdzie jest kluczyk?
No masz kłódkę, otwierasz, zamykasz.
Kiedyś były takie, że się wciskało i kluczyk tak wyskakiwał.
No to nie ma tego już tutaj. On tylko jest...
Czyli nie ma kluczyka.
Nie, on ma być w pojeździe po prostu, żeby...
Taki joystick.
Tak.
No dobra, a czemu nie ma start-stop? W sensie gdzie, jakby nie rozumiem.
Hamulcem uruchamiasz. A gasisz go tutaj z aplikacji. Możesz wyłączyć zasilanie, czekaj, kamery wyłączysz.
Może na trzy klaski.
I tu masz wyłączenie zasilania, widzisz? Off. Bo nie trafiłem, upewniam się, tak? Widzisz? Zgasił się.
A co ty teraz zepsułeś samochód?
Nie no, wyłączyłem zasilanie tabletem.
Ale czemu wyłączyłeś? Wszystko się czarno zrobiło.
No dobra, i teraz wyłączam, patrz, hamulec ciskam. Widzisz? I się odpalił.
Już rozwaliłeś samochód? Co ty klikasz? Już rozwaliłeś. A mamy assistance w ogóle jakąś reklamację?
Mamy. Pełen pakiet assistance, wszystko jest.
No czyli dlatego stoisz na parkingu. Bo i tak lawetą, i tak lawetą, tak? Już wiedziałeś, że rozpieprzony kupiłeś?
Nie.
Nie ma biegów, rozwalone ekrany, wszystko czarno, ciemno, odpala się hamulcem, tak?
Oliwia, to jest nówka salonu, hello.
Coś w ogóle tu się układa w jakąś całość?
Nie, to jest nowy samochód salonu, nie denerwuj się.
Ale rozpieprzony, tak?
Nie, on wszystko z nim jest w porządku, działa, jeździ, skręca, hamuje. Zaraz pojedziemy. Nagrywam tylko twoją reakcję jak na nowe auto, no.
Nie będzie nic do wrzucania z tej reakcji. Myślałam, że będę, wiesz, no, że ładne auto po prostu pokazywać, jak co gdzie działa, gdzie schowek, gdzie lampka.
Ja myślę, że to viral będzie.